Te wszystkie głosy wyrzucono do kosza, przemielono w sejmowych niszczarkach.
Emocje po ogólnopolskich protestach oraz po dla wielu niesmacznej dyskusji w sprawie zaostrzenia przepisów aborcyjnych nieco opadły.
Wersję zapiewały, więc będziemy wiedzieć, co będzie. Nie ma nic ważniejszego.
Ale jak podkreśla Anita Kucharska-Dziedzic, jedna z organizatorek i liderek poniedziałkowego czarnego protestu w Zielonej Górze, Prawo i Sprawiedliwość tylko na chwilę przystopowało. W jej opinii Polki muszą zachować czujność, bo po tymczasowej przerwie kolejne projekty ustaw z pewnością wrócą. To poniekąd już się dzieje.
Prawo i Sprawiedliwość wycofało się z tego projektu tylko czasowo i tymczasowo. Oni już zapowiedzieli w, w swoich deklaracjach kierowanych do swoich wiernych wyborców, że to jest tylko tymczasowe, że trochę pomajstrują przy tych projektach i przeprowadzą własne.
Anita Kucharska-Dziedzic podsumowuje czarny poniedziałek w Zielonej Górze i jest pełna podziwu dla mieszkanek południowej części regionu, które licznie stawiły się na Placu Bohaterów. Jak dodaje, to pokazuje siłę i determinację Polek, które w sytuacji, gdy ktoś chce za nie decydować w tak delikatnym temacie, potrafią głośno powiedzieć nie.
Będą pamiętać, że je obrażono i urażono, a po drugie nie dadzą się już zepchnąć do narożnika. Myśmy otrzymały, i to było też fantastyczne, wsparcie z całego świata.
Organizatorka poniedziałkowego marszu podkreśla, że zielonogórski protest był apolityczny. To była inicjatywa oddolna. Uczestnicy marszu sami przygotowali transparenty, sami drukowali ulotki. Tam nikt nikogo do niczego nie zmuszał. To po pierwsze. Po drugie, właśnie to zaangażowanie sprawiło, że głośno wykrzyczane przez Polki hasła trafiły w punkt.
To rzeczywiście był oddolny ruch kobiet, których myśmy się nawet nie znały. Te panie, które przyszły na pierwsze spotkanie organizacyjne, znały się tylko w połowie z widzenia, z nazwiska. Reszta pań to były panie, które powiedziały, że mają dość, one się chcą w to włączyć, bo już mają dosyć tej chamskiej debaty.
Anita Kucharska-Dziedzic była gościem Tomasza Misiaka w rozmowie dnia.